Wakacje w głowie tylko mam. Chcę tak przez cały czas.
I te paznokcie już do finału zostają.
W Cartagenie sobie jeszcze zrobisz.
<laughs> Nie będę miała kiedy, wiesz?
<laughs>
<laughs> Po finale. Ale wiem, że będzie mnie stać na to.
No.
No. I fajnie to wygląda, podoba mi się.
Nie.
Co nie?
No, coś innego.
A ta sukienka nie fajna?
Dziwna.
To jest koszula. Ty jesteś dziwna.
No właśnie.
Krzysiu mi to zrobił. Fajne, nie?
Ale wygląda jak jakaś kokarda wielka z przodu.
Dobra, nieważne, mi się podoba.
Sorry, ale i co wy robicie, że wy takie rzeczy wymyślacie?
O co ci chodzi? Po prostu mi się przypomniało kiedyś coś takiego, że z koszuli można zrobić różnego rodzaju elementy dla dziewczyn. Nie, to kokardka chyba była lepsza pionowa.
Nie. To wygląda, jakbyś miała parasolkę przyczepioną.
Jak ta sukienka, Wiktoria?
Ano. A czemu ty masz pod spodem top założony?
A tak założyłam sobie.
No zapewne.
A weź podciągnij, żeby tego topu nie było widać, bo mnie to, mi to burzy.
I odwróć się może jeszcze.
I odwróć się. Przecież to jest koszula.
Mam projektanta.